MSZ zachowuje się co najmniej dziwnie w mojej opinii, dlatego że chociażby wczorajszy filmik Radosława Sikorskiego na X-ie, tudzież zarzucanie nam różnych złych intencji, publicznie wskazuje na to, że to nie do końca moim zdaniem mamy poważnego partnera. Ten filmik był podszyty nutą złośliwości, bo to było widać. Pan Sikorski, pan minister Sikorski powiedział, że wykonał część pracy już, że tutaj bardzo proszę i tam co ma robić pan prezydent. No przepraszam bardzo, ale minister spraw zagranicznych nie jest od tego, żeby dyktować głowie państwa, co ma robić na arenie międzynarodowej. No może zasugerować, może poprosić, ale nie dyktować, a nie publicznie, panie redaktorze.
Ale z drugiej strony eksperci podkreślają, że wedle konstytucji to rząd prowadzi politykę zagraniczną. Karol Nawrocki jako prezydent powinien stanowisko rządu reprezentować. Może w tym tkwi problem.
Panie redaktorze, z tym, że proszę zauważyć, gdzie jest problem moim zdaniem, to chodzi też o podejście. To znaczy, gdyby rząd przyszedł do nas normalnie, po ludzku, powiedział po partnersku, prosimy o spotkanie, porozmawiajmy, ustalmy wspólną strategię. No, od początku rząd z kolei daje nam komunikaty, że on będzie instruował prezydenta, znaczy, że on przygotowuje instrukcję dla prezydenta, jak ma się zachowywać w Stanach Zjednoczonych. To zupełnie inne podejście.
Ale mi się wydaje, panie ministrze, że
Nie partnerskie.